Witam, witam bardzo serdecznie na live'ie, spontan, lecimy. Oczywiście widzę już pierwsze osoby wskoczyły. Siema Kryptostolejarz. Nie wiem, czy będę mógł, bo mój brat do mnie wpadł. <laughs> Pozdrów brata. Powiem wam taki spontan. Ale co dzisiaj się ważnego wydarzyło, to na pewno to, że S E C na razie opóźnia decyzję w sprawie wniosków o E T F. Na razie dostał taką decyzję Wisdom Tree, Valkyria Invesco. Bitcoin niewzruszony. Dzisiaj chciałem taki live, spontan rozkminić, co nas czeka w dwa tysiące dwudziestym trzecim, dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, bo powiem wam, że tak jak się na to patrzy z boku, oczywiście jest się w tym rynku, to jest naprawdę, jest to ciekawe, ciekawe w tym uczestniczyć. I taka prośba ode mnie dla wszystkich, którzy dołączają do, do kanału, do świata krypto, żeby się zainteresować tak mocniej tym tematem, bo na pewno przyszły rok będzie, będzie mega wydarzeniem, będzie takim zjawiskowym rokiem chyba w świecie krypto. Jeszcze takie poprawki techniczne. Widzę tutaj siema byku. Powiem wam, ogarniam tego mm, StreamYarda i na razie muszę się tego nauczyć, tego wszystkiego, ale mam nadzieję, że widać tutaj mój ekran. Widzę, że mam ekran udostępniony, także na pewno widzicie. No i powiem wam co, no, na Twitterze ogólnie widzę, że na, na wszystkich kanałach jest dużo informacji o tym, że właśnie S E C, S E C tutaj opóźnia to. Na razie dostały takie grubasy, które wspominałem wcześniej, ale powiem wam, że chyba tutaj takim głównym graczem jest BlackRock i BlackRock będzie to rozgrywał na pewno po swojemu. Tutaj mamy z Bitcoin Arch wiadomość, wiadomo, że B T C nie jest zabezpieczeniem. Tutaj jest wystąpienie na C N B C, inwestorzy detaliczni chcą dostępu, no nie tylko detaliczni, no bo też instytucje czekają właśnie na tego E T F-a. Powiem Wam, bardzo dużo informacji ostatnio wypływa odnośnie tego E T F-a. Ten E T F się wszędzie prze-, przewija, przewija się wszędzie BlackRock. To jest też to, co, o czym, o czym wspominałem wcześniej u siebie na kanale, że ta narracja się zmieni, że no ci ludzie, którzy teraz rozgrywają mm, E T F-a, rozgrywają wejście w krypto, no oni też mają bardzo dużą moc, jeśli chodzi o media, o, o to wszystko, co się dzieje na świecie. E, Oni potrafią zrobić tak, żeby były pozytywne wiadomości na temat krypto, na temat bitcoina i to się rozniesie bardzo szybko. No i najbardziej, najbardziej zaufani dostawcy chcą zapewnić detaliczny dostęp do bitcoina, bo to właśnie o to chodzi w tym E T F-ie, żeby, żeby wszystkie firmy, wszystkie podmioty, wszystkie fundusze emerytalne, banki mogły mieć swobodny dostęp do tego, że można sobie wejść w tego bitcoina, kupić tego bitcoina. Powiem wam, jest to naprawdę, naprawdę ciekawe. Znowu może zrobimy tak, że sobie o, kliknę tak i mogę wtedy sobie widzieć, a wy widzicie tutaj mój, moje tło i napiszcie mi w komentarzach, jeśli jesteście, czy z głosem jest ok, czy widać ok. Komentarze są, są aktywne. Powiem wam spontan, piątkowy spontan. Mówię, nagram może shortsa, ale można odpalić sobie odcinek, taki kwadransik może, żeby... O, Paul wskoczył. Witam wszystkich. Witam, witam. Czyli, czyli mnie słychać, widać, jest ok. Jakby coś było, to wrzućcie tutaj w komentarzu, że coś nie gra, to postaram się to poprawić. Ale wbi-, wbiłem na sam początek. Te komentarze też widzicie. Powiem wam, jest to niezły. Niezły ten program, ten StreamYard. Można walić streamy dwadzieścia cztery na dobę. Ja wam powiem, ja się tego dopiero uczę, ale chcę też ogarnąć, wakacje się skończyły, chcę też wprowadzić taką, taką zmianę u siebie na kanał. Na pewno, na pewno więcej takich live'ów robić, robić, na pewno zapraszać, zapraszać postaci ze świata krypto. Muszę się odezwać do Xgroszek. Xgrosz, mnie tutaj słyszysz, to masz pierwsze zaproszenie oczywiście na live, poruszymy jakiś fajny temat.
Chciałem zaprosić Wilka z Wiejskiej, Prosnifera, może Mike Satoshi by wskoczył, Maciek trzy dwa jeden Krypto. Wyślę do nich zaproszenia, przygotujemy jakiś fajny temat, bo powiem wam, że się zaczyna, zaczyna się dziać. Jest jeszcze taki marazm na tym rynku na pewno, Bitcoin sobie tutaj hula, ja wam powiem, ja patrzę tutaj na termin, długoter-, na długi termin, ja sobie jakieś tutaj kreski, kreski, wiecie, jakieś swoje indykatory powrzucałem, chociaż ja się tak nie interesuję mocno tradingiem, coś tam liznąłem tego tradingu, gdzieś tam sobie czasami zlecenie otworzę, no ale jakieś poziomy, jakieś tutaj, wiecie, swoje rozkminki, trzeba tutaj jakiś dołek w jakimś miejscu, gdzieś jakieś właśnie takie opory i wsparcia. Powiem wam, według, według mnie bardzo dobrze to wygląda i tak jesteśmy od tych spadków. Już czas minął odpowiedni, żeby, żeby zacząć tutaj coś robić. Wam powiem, wszystko to, co się dzieje wkoło Bitcoina, to na pewno jest to zagrywka tych, którzy wchodzą, tych większych, wiecie, ci, którzy chcą się rozpychać bardziej, chcą sobie tutaj to uregulować, chcą sobie, chcą sobie przetorować drogę i zająć pozycję i oni to robią, i oni to robią i też musimy pamiętać o tym, że jeśli my sprzedajemy na, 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 na stracie, czy sprzedajemy z zyskiem nasze krypto, mówię tu o Bitcoinie, to musimy być świadomi, że zawsze są instytucje, są więksi, są mądrzejsi od nas, którzy od nas to odkupią i o to w tym chodzi. Ja wam powiem, ja chcę trzymać jakieś tam swoje satoshi długoterminowo. No fajnie by było mieć tego jednego bitcoina, ale no ten bitcoin jest jeszcze w takim chyba, no dla wielu nie jest jakimś tam zasięgiem, ale zrobiłem, zrobiłem teraz coś. O, powinienem tak zrobić i tutaj wjechać. Powiem wam, no jest jeszcze w zasięgu i Bitcoin, Bitcoin powinien być takim, jakby to powiedzieć, naszym świętym graalem chyba w krypto. Musimy, musimy go posiadać, musimy się skupić, jeśli interesujemy się kryptowalutami, przede wszystkim tym Bitcoinem, żeby, żeby mieć jakieś swoje satoshi, jakieś, jakieś swoje tutaj jakąś swoją pozycję. Chciałem wam coś pokazać, tylko muszę tutaj sobie odpalić, odpalić stronkę. Zaraz wam coś pokażę. Też kiedyś zwracałem na tą uwagę, na tą stronę. Nie, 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 to nie to.
Momencik, momencik, musicie mi wybaczyć. Powiem wam, inaczej się w ogóle coś ogarnia, jak się coś przygotowuje, bo można sobie przygotować tego StreamYarda, ale jak potem już jedziemy tu na żywo, to jest, powiem wam, inaczej, nie? Dobra, teraz tak. To chciałem wam pokazać tą stronkę. Satoshi per person. I powiem wam, tutaj widać, ile jest satoshi na jedną osobę, jak to jest przeliczone do jednego dolara. Ja o tym kiedyś też wspominałem, pokazywałem, bardzo fajna stronka w ogóle. Na tą chwilę jeden dolar w przeliczeniu do satoshi to jest trzy tysiące osiemset trzydzieści siedem satoshi przy cenie dwudziestu sześciu tysięcy. Bitcoin supply na tą chwilę dziewiętnaście, dziewiętnaście milionów trzysta sześćdziesiąt osiem tysięcy wykopanych bitcoinów. No i tutaj jest populacja, cały czas tutaj rośnie. To jest niby w czasie rzeczywistym, jest pewnie jakaś aktualizacja cały czas, ale ja wam powiem z perspektywy czasu, jak sobie na to patrzę, na tą stronę i na wartość dolarową, jeśli chodzi o ilość satoshi, to ta wartość cały czas się zmienia. No w jednym kierunku zmniejsza się i też o tym wspominałem i cały czas będę to powtarzał, że co jeśli jeden dolar zrówna się z jednym satoshi? Prosty rachunek, jeden bitcoin sto milionów dolarów. Jest to prawdopodobne. Ta wartość na pewno będzie się zmniejszać. Jeśli będą wzrosty, to sami, sami sobie możecie wracać do tej strony i patrzeć sobie na, na zmianę, że będzie coraz mniej satoshi do jednego dolara. To też ostatnio ktoś chyba wspominał gdzieś na kanale, gdzieś, nie pamiętam na którym kanale, ale ktoś mówił, że właśnie może być tak, że giełda się zwali, fiaty się wywalą, a Bitcoin wtedy zupełnie dostanie inny poziom, większą adopcję i to może, to może mieć wpływ na to, że oczywiście fajnie by było, jeśli to by się zrównało bardzo szybko w ciągu kilku najbliższych lat, może dekady, ale no jest to prawdopodobne i, i tak jak widzicie tutaj cały czas ta, cały czas ta kwota maleje. No już nie wspominam, już chyba wspominałem o tym, że no te dziewiętnaście milionów czy te dwadzieścia jeden milionów bitcoinów, przeliczając na, na populację, przeliczając na osoby, które by chciały być w posiadaniu chociaż tego jednego bitcoina, może być bardzo ciężko, to, to jest aktywo chyba naj, najrzadsze na świecie. I ci, którzy, ci, którzy właśnie wchodzą w to, ci, którzy wiedzą o tym, W końcu to zrozumieli, doszło to do nich i, i chcą się tutaj ustawić w idealnym momencie, zająć swoją pozycję. Tutaj zobaczcie, tak jak mówiłem też, że ta narracja zacznie się zmieniać, że, że media właśnie takiego przekazu, które mają znaczenie w świecie, w świecie tutaj finansów, będą zmieniać narrację i będą mówili, że Bitcoin jest fajny. Czas rozpocząć uśrednianie kosztów w dolarach w Bitcoinie, trzymać, trzymać właśnie Bitcoiny, bo to jest ta, ten hedge na to wszystko i, i ten sentyment się zmienia. Sami widzicie, jeśli ktoś śledzi tutaj mojego Twittera, jeśli ktoś e, ogląda mój kanał, inne kanały, to wie, o czym mówię. Tutaj kolejny Bitcoin News, C N B C. To monumentalny krok naprzód dla amerykańskich inwestorów i ekosystemu Bitcoin. Oczywiście tutaj każdy gada o spotowym E T F-ie. A co dopiero będzie, jeśli S E C wyda zgodę, to możemy sobie tylko pospekulować na tą chwilę, ale tutaj mogą być poziomy. Weźmiemy sobie może na miesięczny. Powiem wam, że ta hossa, oj, to nam się coś rozsunęło, że ta hossa z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czy te wzrosty będą takie malutkie, jak to będziemy na pewno na większych poziomach. Mi się tutaj kreska odjechała od mojego dołka. Dobra, wracamy szybko tutaj. Wie, wiecie, co jest y, takiego w tym StreamYardzie? Aha, widzę, osiem osób y, ogląda. Elegancko. Zawsze osiem osób, zawsze jest jakaś banda. Jak już jest banda, to jest granda, jak to się mówi. Dobra, lecimy dalej. Także pewnie to już wiecie, bo ten przelicznik Bitcoina do, do Satoshi, to ja też mam nawet u siebie na Twitterze, jak sobie odpalę tutaj swój profil, tu jest ten przelicznik, on fajnie obrazuje właśnie to tysiąc Satoshi, ile to jest bitcoinów i tak dalej, i tak dalej, aż do stu milionów. Jeden bitcoin jest stu milionami, sto milionów Satoshi jest jednym bitcoinem. To jest w ogóle, jeśli tak się człowiek zagłębi w to, no to to jest właśnie ten przelicznik, który jest taki, powiem wam, czysto matematyczny, taki logiczny. Jeden bitcoin, bo dla wielu na przykład osób, które gdzieś się spotykają z tym bitcoinem, gdzieś słyszeli o tym Bitcoinie, to w ogóle nie mają pojęcia, że jeden Bitcoin ma jakieś cząstki, że jest podzielny, że cząstka Bitcoina to jest jeden satoshi. I jest duża, duża szansa, że tutaj się zmieni ten, będzie się zmieniał. Wyobraźmy sobie, jak będzie trzysta satoshi, jaka będzie kwota, jest, można sobie to przeliczyć. O, bateria. Siema, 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 Gibon. Słuchajcie, musicie mi na chwilę wybaczyć, ale muszę podłączyć sobie kompa. jedenaście osób na, na live'ie. Powiem wam, spontan, spontan ten live, ale no kiedyś trzeba wrzucić, kiedyś trzeba to odpalić, a najlepiej chyba wychodzi, jak to się mówi, w praniu. Ja się cały czas tego uczę, ale myślę, że z live'a na live będzie coraz lepiej. Będę tutaj to coraz bardziej ogarniał. No i na pewno, wiecie, te live'y będą po to, żeby, żeby pozapraszać, pozapraszać osoby tutaj, tutaj ze świata krypto i porozkminiać pewne tematy, poruszyć kontrowersyjne tematy w świecie krypto, wypowiedzieć się na temat tego, co się dzieje, co, co nas czeka, ale to na spokojnie. To na spokojnie oczywiście. Trzeba sobie, a zobaczymy co. Powiem wam, dzisiaj będzie krótko, dzisiaj będzie takie, już jest siedemnaście minut, dwadzieścia, może dwadzieścia pięć minut, żeby to tutaj sobie poukładać. Ale fajnie oczywiście, że tutaj, fajnie tutaj, że, że jesteście. Trzeba tu sobie zawsze to przełączyć. Powiem co, Ether to samo co Bitcoin. Dla mnie takim drogowskazem, to jest, też wam mówiłem, pokazywałem wam, taka ciekawostka, BlackRock, klasa A, akcje BlackRocka. I powiem wam, BlackRock wyznacza to, co się dzieje na rynku, to jest w ogóle jeden do jednego, jeśli chodzi o S P pięćset. Bardzo podobny wykres jest do Bitcoina, to co robi Bitcoin, to samo robią akcje BlackRocka i to samo można powiedzieć o MicroStrategy. Bardzo podobne tutaj zachowanie.
Powiem Wam, że na miesięcznym wykresie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem świeczek zielonych, czyli no tutaj dołek sobie gdzieś zaznaczyłem, gdzie tutaj gdzieś był dołek, chyba w tym tutaj miejscu na stu dwudziestu siedmiu dolarach i od tego momentu, jak Bitcoin tutaj za-, zaczął fajne robić wzrosty od samego początku, mówię o roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, no to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem miesięcy z rzędu jest zielona świeczka. No z BlackRockiem już troszeczkę inaczej, ale też tutaj widzimy, że BlackRock przez te wiadomości, które gdzieś trafiają tutaj do, do mass mediów, do, do całego przekazu, to też widzimy, że BlackRock tutaj się ładnie nam odbudowuje. Powiem Wam, pokażę Wam też swoje, swoje takie jakby coiny, które gdzieś obserwuję. Zrobiłem sobie taką listę. Mogę się podzielić tą listą. Nie wiem, czy to kiedyś pokazywałem Wam w jakimś moim, moim odcinku, ale te coiny gdzieś tam w portfelu posiadam, gdzieś tam sobie obserwuję. Jest to oczywiście wszystko. I co zauważyłem, Hedron i Kosa robi tutaj w ostatnich siedmiu dniach niezły wynik, czterdzieści do czterdziestu sześciu procent. Chociaż bardzo mocno i Kosa bardzo mocno spadła, Hedron tak samo, nie wiadomo, czy to w ogóle się podniesie do, do wycen sprzed uruchomienia tych projektów, no ale zobaczymy. No oczywiście Xen, Xen cały czas tutaj w takim nieciekawym położeniu. No Pulse X, co wam powiedzieć, Hex, Pulse Chain, Hex na Pulse Chainie w ciągu siedmiu dni pięćdziesiąt procent odzyskał. No tam jest zainteresowanie na tym Hexie. Kiedyś ktoś mi pitał, pisał w komentarzu, czy, czy ja osobiście wchodzę w Hexa na Ethereum i Hexa na Pulse Chainie. Hexa na Pulse Chainie, którego dostałem w kopii, wymieniłem do P L S a. Hexa na Ethereum cały czas gdzieś tam, gdzieś coś jest gdzieś w stake'u, gdzieś coś jest w płynie, czekam na lepsze czasy. No oczywiście Pulse Chain i Pulse X, tak jak wam mówiłem, trzymam sobie to gdzieś na portfelu.
Słuchajcie, dwadzieścia jeden minut. Jak macie jakieś pytania, wrzućcie w komentarzu, postaram się odpowiedzieć. Dzisiaj był taki spontan, ale tak jak już zapowiedziałem wcześniej, będę chciał się tutaj skupić też na, na tym, żeby zapraszać wyjadaczy. Mam nadzieję, że wiele osób tutaj przyjmie mój, moje zaproszenie. Oczywiście pierwszą osobą, którą chciałbym zaprosić do siebie na live, to jest Xgrosz. Także X, musimy coś przygotować. Ja oczywiście przygotuję jakiś temat, będzie poruszony temat. Zrobimy oczywiście Q and A, bo interakcja musi być, o to chodzi. To jest fajne. I jeszcze co chciałem wam, do czego chciałem się odnieść, to do jednego komentarza. Do jednego komentarza chciałem się odnieść, ale to chyba zrobimy tak. O. Konrad napisał pod ostatnim moim filmem komentarz. Fajnie, że przyspieszyłeś odtwarzanie, choć dawno mnie nie było u ciebie, to z przyjemnością wróciłem, wysłuchałem przemyśleń i tutaj Konrad ma jedno ale. Zrozumiałeś, że Xrosz nastawia się choć trochę negatywnie na P L S i, i Hex? Ja wręcz przeciwnie, mam wrażenie, że między słowami daje do, do zrozumienia, co teraz robić. Znaczy ja ci powiem, Konrad, jeśli będziesz oglądał tego, ten odcinek, bo nie ma cię tutaj na live'ie, myślę, że między, między wierszami ja na przykład nie odebrałem to w ten sposób, że X daje do zrozumienia, co teraz zrobić. Troszeczkę może był X taki, wiecie, zawiedziony bardziej, może nie zrezygnowany. X doskonale wie, co robi, wie, gdzie lokuje pieniądze. Jeśli, jeśli co, nic z tego nie wyjdzie, to pewnie jest na to przygotowany. Moje stanowisko co do Pulse Chaina i PulseXa i do Hexa i do wydarzenia, które są teraz w koło Rysia, znacie. Też podobnie myślimy z X-em, że jeśli za dwa lata, wiecie, za trzy lata nic z tego nie będzie, dwa tysiące dwudziesty piąty, dwa tysiące dwudziesty czwarty będzie dalej tutaj Rysiu się borykał z Sekiem. Zobaczymy, jak to, jak to w ogóle będzie, ta sieć będzie zachowywać się, czy to będzie sieć taka tylko dla społeczności, czy będą nowi inwestorzy dochodzić do sieci, będą otwierać jakieś nowe projekty. To oczywiście, to oczywiście będzie pozytywnie, no ale jeśli nic z tego nie będzie, no to może tak być, że wiecie, wiele blockchainów, które powstały, wiele, wiele projektów, które gdzieś powstały, miały być fajne, kolorowe i, i, i takie super, ale no niestety już ich nie ma.
I może też tak być, chociaż tego nie wykluczam, że, że, że tak będzie, może być tak z Pulse Chainem. Ale to, tak jak mówiłem, czas przede wszystkim. Fajnie, że wróciłeś, Konrad, super. Powiem wam, dwadzieścia pięć minut. Dla tych wszystkich, którzy, którzy byli na pierwszym live'ie, oczywiście dziękuję bardzo. Do następnego razu. Trzymajcie się, gdziekolwiek jesteście, z fartem i myślę, że postaram się, postaram się, nie obiecuję, w każdy piątek właśnie coś takiego zorganizować, ale to będziecie wiedzieć, będziecie na bieżąco informowani. Napiszcie w komentarzach, czy było ok. Jeśli macie jakieś pytania do przysz-, przyszłego piątku, do przyszłego live'a, no to bardzo miło za wszystkie komentarze, subskrypcje. Z całego serducha dziękuję. Do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.